Zaczarowany mostek. No i Królestwo Bobrów. Przy okazji. Nie wiem, ile lat ma ten u góry, bo tam jest jeszcze niżej, podpory są od starego. Na pewno nie jest na samochody. Kurwa, trzeba uważać. Ostatnio jak tędy szedłem, tam kurde pod mostem bóbr chlapnął. O, tu taka jamka bobrowa. Stara dróżka. No, tu będziemy działać. Takie krzaczole. I tu bynki urzędowały sobie dłuższą chwilę. O. Cały czas tu tak się kręcę po tych gąszczach. Cały czas. No tak czuję bluesa, tak jakby to było gdzieś bardzo blisko. No te świerki wszystkie są ruszane. I daglezje. I stare, i świeże. O, jak tu na przykład. Tak jakby kora była zarywana. No, na ziemi nie ma nic. To stary świerczek. Pozgryzane, popałowane. Ja tu niedaleko, jakieś 200 metrów stąd znalazłem tego pierwszego. No to pokręcimy się jeszcze, pokręcimy. Bardzo fajnie jest. Taki teren to jest. Trudno jak skurczybyk. No. Gąszcze, paszcze. Góry. Tam jeszcze piździ. Przed chwilą słońce było. Przedtem deszcz padał. Ale mnie interesuje tamten dół. Zejdę tam i pójdę już do domu, bo to na dzisiaj wystarczy. O. Dzień dobry. No dzisiaj mamy 14 kwiecień. Jest niedziela. Jak jest niedziela, to no to co? No to <laughs> nałóg, trzeba w teren. Jestem w terenie. Łażę po tych swoich terenach. Taką strategię mam, że jak luty, marzec atakuję te swoje stare strony, gdzie są te fajne petardy czasami. A potem już tak kwiecień, sezon tak niby już się uspokoił, ludzie już się kurde rozpakowali, lornetki powiesili, buty wysuszyli, a pan Marek sobie dalej chodzi, tylko zmienia tereny na takie troszkę inne.
No i w takich terenach już mam podniesionych 7 zrzutów teraz. W ciągu praktycznie tygodnia. No to naprawdę jest sukces, ale to nie koniec. No bo ja się zastanawiałem, jest tyle świeżaczków, a gdzie staruszki? No i o, <laughs> leży coś w liściach. Kijeczek. A to staruszek. Taki. O, praktycznie dziesiątak to jest, tylko że go kuźwa dziki zdegradowały, cholera. Gdzieś na ósmaka pieprzone czarnuchy. No ale co, sztuka. <laughs> O, jest. Pałka jest. I to jest wtedy dziewiąty staruszek do 20, przepraszam, do 14 świeżaków. Tak to wygląda teraz. No. Narka. No. Nie zdążyłem się dobrze rozpakować, bo chciałem go sobie tam przytroczyć gdzie trzeba. I widziałem widlicę. Gdzieś tu. Chyba widlicę. I szukamy. O, tutaj to ja widzę teraz już. O. To jest świeży zrzut. Raczej. Dziesiątak. Pałeczek taki. Ileż leży tu. Się nadwygniotło. O, trzeba potrzepać te terenki. O, tadam. Jest 15. świeżak. Pozdrowienia.